Ła! Mać! Uspokój ojca! Dzwoń na tą policję!
Zostaw ten kamień!
Odejdź! Wosiu, ratuj! Ratuj! Zabierz go! Ratuj! Weź!
Pani Agata i jej 36-letni syn Grzegorz mieszkają w małej wsi na Opolszczyźnie. Twierdzą, że od lat są gnębieni przez kilku mężczyzn z rodziny mieszkającej w domu sąsiadującym z ich posesją. Miało dojść do wyzwisk, duszenia, a nawet podbicia oka.
A siebie się coś boi?
Nagrywaj, nie rzucaj mu! Nagrywaj tylko i koniec!
Odejdź!
Uderz! Uderz mi tylko syna!
My wychodzimy, ciągnik pracuje, silnik pracuje, mama krzyczy, moja mama do nich krzyczy, żeby przestali ścinać. Robert ścina na tym, ja podchodzę dosłownie z telefonem tu, żeby było lepiej widać, że on tu ścina. Wchodzę tu, a ten ścina gałąź taką grubą, taki duży konar i rzuca we mnie, widzi, gdzie ja stoję i rzuca we mnie i ten konar mnie trafia w prawą stronę tutaj skroń głowy, krew mi tu leci.
O! Dzwoń na pogotowie jeszcze! Dzwoń na pogotowie, mnie gałęzią i...
Ja stoję na tej górce, a Michał cofa ciągnikiem do tyłu, opuszcza łyżkę i inscenizuje, że on zaraz na mnie tą łyżką ruszy i mnie po prostu nie trafi, zabije.
W dobie telefonów komórkowych należało w końcu wziąć i coś nagrać. I syn złapał jeden telefon, zaczął nagrywać, no to oni wpadli na podwórko, myśmy tu wyszli i stary bił mnie, w lewo, przepraszam, lewa strona to ta, bił mnie w ten sposób i z ten. Ja raz upadłam, drugi raz to mnie dobijał, także ja tu byłam strasznie zmasakrowana.
Agresywni według pani Agaty mężczyźni to jej sąsiedzi. Dziadek, ojciec i syn. Zdaniem kobiety punktem zapalnym są granice działek. Były mąż pani Agaty i ojczym jej syna mieszka w tym samym domu, choć w oddzielnych pomieszczeniach. Jest współwłaścicielem nieruchomości.
Moja sytuacja poniekąd z tego konfliktu wynika z mojej złej sytuacji życiowej. Mój były mąż ożenił się ze mną, a ja już miałam syna i liczył na to, że moja rodzina to będzie go finansować, że będzie tu odremontuje dom i będą go utrzymywać jak mój były mąż. Zobaczył, że tak nie przejdzie, no to pan jako jego wieloletni przyjaciel, bo tu jak był młody,
Czyli ten sąsiad, tak?
Uznał, że mu teraz pomoże.
Przez wiele lat były takie wyzwiska, jakieś zaczepki różnego rodzaju.
Ale czy wy próbowaliście z nimi kiedyś spokojnie rozmawiać, żeby rozwiązać tę niechęć obopólną?
Proszę panią, pan Michał to jest taki typ człowieka, moim zdaniem, który nie uważa kobiet jako kobiet.
Ale jak pani z nim rozmawia, to jak z nim?
Ale ja z nim nie rozmawiam.
No,
Proszę mnie zrozumieć. Ja z Michałem to nie wiem, czy w życiu zamieniłam poza dzień dobry jeszcze lata świetlne.
tym starszym, tak?
Tym starszym, tym, który mnie bił i jest prowodyrem tych całych zajść i tych całych ansów. Bo on chciałby najlepiej, żebym ja się stąd usunęła. Nagrywaj, że popcinał.
Mówię ci, że przeszedł granicę. To jest nierówno, on jeszcze nad płotem ściął.